A, kolejny miły wieczór w pracy się zapowiada. <laughs> Jako ten szef biura naprawdę nieźle mi idzie. O, mój asystent już na mnie czeka. Dzień dobry.
Nie, cicho, cicho, nikt się nie... O, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja nic tutaj...
Miał pan przeprowadzić remont w moim biurze.
Tak, zrobiłem to, możemy tam iść właśnie w tym momencie.
Tak? Po co panu łom?
Nie wiem, znalazłem na ulicy i spodobał mi się.
Mhm. Robi sens.
Tak.
Fajny budynek, nieprawdaż?
Bardzo fajny. No, w końcu, ile można... Co? W sensie, chodźmy, zobaczmy.
Co on tu robi?
Obunga Enjoyers! Aaaa!